Siemanko, cześć, z tej strony Danielos, a jak widzicie, dzisiaj mamy miks saszetek, po tytule można to stwierdzić i po miniaturce oczywiście. I co tutaj mamy? Mamy Top Klasa 2025, z La Ligi dwie saszetki, dwa z Euro, dwa z Mega Cracku i z Adrenalina dwie saszetki. Taki sobie miksik zrobimy mały. Te saszetki ja akurat mam. Mam trochę jeszcze innych, chyba zwykłego Match Attaxa, ale nie chciałem go już tu wrzucać, bo mam bardzo mało, a wykorzystam pewnie do jakiegoś odcinka specjalnego, więc zostawiam sobie to na później. I co? I zacznijmy może po kolei. Najpierw od Mega Cracks. Zobaczymy, co nam wpadnie. Będę ustawiał najfajniejsze, wiecie, oparte. O, oparte o boksy. I zobaczmy, co trafimy w pierwszej saszetce z Mega Cracks. Tutaj najbardziej liczą się dla mnie te flashbacki, na przykład z FC Barcelony. Chyba z flashbacków mam wszystkie z FC Barcelony, ale zawsze fajnie będzie trafić. I nie wiem, czy nie trafiliśmy. <laughs> Patrzcie to! Javi Guerra i Baraja. Trafiliśmy od razu flashbacka. Pięknie. No nie spodziewałem się tego, szczerze, że uda nam się trafić. I tego akurat nie mam. A tu mamy jeszcze Faję. <laughs> Mamy Faję z Barcelony. Nie, no powiem wam, super sprawa, że udało nam się taką kartę od razu trafić. No, idzie naprzód od razu. Czekajcie, może tak jakoś zrobię, żeby lepiej było widać. Dobra, może lepiej będzie. Mamy tylko Faję. Też go ułożymy na razie tutaj. I co my tu mamy? Altimire, Nuneza, Valentina z Rayo, Merino z Real Sociedad, no tutaj już Leganes i Atletico Bilbao. Ale żadnego pojedynku nie robimy. Tu zazwyczaj w tych saszetkach są 4 sztuki bazowych i dwie specjalne karty. I trafiliśmy, no dla mnie jedną z fajniejszych kart. Z tych takich, co się często trafiają, mniej więcej często, no te flashbacki co jakiś czas się trafiają. I tutaj w Euro oczywiście poluję cały czas na Cristiano Ronaldo Siu. To jest chyba Celebration, jakaś tam karta. Tak, Career Celebration. No i ona jest jedna na 500 paczek. No jak mi się nie uda trafić, no jeszcze mam w cholerę paczek, naprawdę bardzo dużo. I no mam nadzieję, że się trafi. No tak naprawdę autografy są najważniejsze w tym. Dobra, wziąłem tamtą saszetkę, to zaczniemy od tej. I co? I zobaczmy.
Też trafiłem tutaj te treasure taki, kurde, jak to się nazywało? Już nie pamiętam. Że mieliście takie wszystkie karty takie specjalne, srebrne, pewnie niektórzy z was nawet nie widzieli tego, jak to wygląda. W sumie mogę wam zaraz pokazać. Będzie taki luźny odcinek, że będę wam pokazywał jakieś rzeczy. Uuu, patrzcie, mamy Hero Legend Oliver Kahn. To jest najfajniejsza karta chyba z tego. A tutaj mamy jeszcze Hero Armando Borja, czy Brocha. I tutaj cały czas te karty trafiam z takimi kreskami. Nie wiem, czy widzicie to, widać tą kreskę. Nie wiem, czy tak specjalnie zrobili, czy nie. Odłożymy sobie na razie, bo to są najlepsze trafy. Potem je przysłonimy. Czekajcie, czy czytałem, co tutaj mamy? Mamy Guardiola, Hero. Mamy Cerina, Holsa z Czech, z Włoch Cristiane, Baliu z Albanii i Diogo Costę z Portugalii. No, więc takie trafy. I teraz wam pokażę tego treasure coś tam. Nie pamiętam, jak to się właśnie nazywa zbytnio. Gdzieś tu chyba miałem. Gdzieś tu miałem chyba. A to takie trafy z shortów, jeżeli oglądacie, patrzcie. Tu troszeczkę zakurzony już. Muszę to wsadzić do albumu w końcu. Golden Treasure. Nie wiem, czy widzieliście, że coś takiego jest. Też fajna sprawa. W jednej saszetce wszystko się trafia. No powiem wam, że byłem w szoku. Jeszcze byłem taki zaspany. Taki zaspany byłem, jak to nagrywałem i tak patrzę. Kurde, co ja otwieram? Co to jest za paczka? <laughs> I wiecie, jeszcze wziąłem, patrzę, kurde, taki zaspany byłem, że wziąłem paczkę Mega Cracku i myślałem, że to z tego wypadło mi, a tu przecież euro było. No masakra. Dobra, teraz co za ligi? Lamine Yamal. Dmuchniemy i patrzcie, co teraz nam wpada. Nic tam nie wpada. <laughs> Niestety. Unai Lopez z Rayo Vallecano. Odkładamy. Mamy Influencera, Javi Guerra. A to jest ten sam, co tutaj mamy, patrzcie. To jest ten sam jegomość. Więc fajna, fajna karta. Podoba mi się. Otworzymy tutaj. Uuu, mamy Vamos! Oblak, Koke i Griezmann. Super, nie miałem. Bardzo się cieszę. Chciałbym z Barcelony trafić i z Realu jeszcze, bo ich mi brakuje. De Marco z Atletico Bilbao. Mamy Jesusa Rodrigueza i trenera Diego Martineza z Las Palmas. I co teraz? Top Class 2025. No tutaj liczymy na Unbeatable jakieś kolorki. Mam nadzieję, że się trafią. Strasznie podobają mi się te saszetki. Piękne są, naprawdę. Wyglądowo to moje klimaty, takie ciemne saszetki. Oj, się porwała brzydko. Niestety.
Cyk, dobra. I co my tu mamy? Noni Madueke z Anglii, za Al Nassr Marcelo Brozovic z Realu Madryt, Arda Güler, Declan Rice z Anglii. I czyżbyśmy mieli, to jest chyba Hey Jude, tak, to jest chyba UNBEATABLE. Więc mam nadzieję, że fajny kolor nam się trafi. Dobra, zaraz zobaczymy. Magic Mix Kunde Hernandez, to odłożymy na razie, zobaczymy, która karta będzie najlepsza. Harry Kane Electric. I mamy Max Power Ederson i tu musi być UNBEATABLE. I mamy, ale niestety na karcie bazowej srebrnej. Tak? Nie, czekajcie. Kurczę, powiem wam, że mam tyle tu światła, że nie widzę koloru. Nie no, to jest srebrny raczej. Tak, srebrny. Przez chwilę myślałem, że jest inny. Mi się tak światło odpala, bo mam tutaj światło, tam światło, tu światło z telefonu się świeci. No to musi być najlepszy traf. I w Magic Mix Hernandez i Kunde. Moim zdaniem. Chociaż tutaj też bardzo dobrzy piłkarze, no Harry Kane też. Ale ja jestem fanem Barcelony. No i Hernandez też spoko grajek. <laughs> I co my tu mamy? Dobra, saszeteczka, no to tutaj liczymy na Golden Ballera. Albo na Momentum. Bardzo dawno nie trafiłem Momentum. Już będzie z 2-3 miesiące. A otwieram cały czas te saszetki, więc no naprawdę szkoda, szkoda, że nic nie wpada. Fans favorite Mason Greenwood. Mamy Eldis, Rafael Leao, czyli tu, o, tu jeszcze może być? Nie, nie może być, bo jest obrońca. Nie ma żadnego obrońcy na Momentum. Więc to będzie Mohamed Abdelmoneim. Ciężka nazwa. Florentino z Benfiki. Mamy Vitora Roque z Barcelony. No, beznadziejny transfer. Darian Bojanić. Dobra, z Barcelony sobie weźmiemy tak. I tu weźmiemy... Patrzę w ogóle. Jaka rysa tutaj. No coś niesamowitego. No to wezmę tego, bo tam karta ma rysę, więc nie będę jej ustawiał. Ile mamy? 8 minut. Ja zaraz będę musiał przerwać po tej saszetce i sobie przesłać plik na komputer. Ja już mam bardzo mało <laughs> pamięci w telefonie przez te filmy short. I co? MegaCracks 2024, 2025, kolejna saszetka. Czyżby jakiś flashback znowu, czy nie? Ale chyba nie, bo będzie ten. O, czekajcie, co tam będzie? Tu mamy blinda. Blind? Blind. <gasps> Uuu, zona VIP! Power, Rafinha, piękna karta. I tu jeszcze na karcie fioletowej. Czy takiej niebieskiej? Niebiesko-czarnej? No piękna karta. Wow.
Szkoda, że właśnie to jest sezon, ten sezon, co nie, a karty z, wiecie, ze starymi koszulkami. Ale to znaczy, że w 2025-2026 będą koszulki z tego roku, które są przepiękne moim zdaniem. Bardzo chciałbym mieć. Nie wiem, czy sobie nie kupię. Więc tutaj przeskakujemy. I patrzcie, to kolejna specjalna karta jest znowu z FC Barcelony. Casado Master Rookie. Super sprawa. Jestem fanem Barcelony. Ustawię go tam, wy nie będziecie widzieć. Ale trudno. I kogo mamy tutaj? Januzaja mamy z Las Palmas. Tu mamy Kike Pereza. I mamy Miowskiego. Miowski. Wkładamy. To były mega kraki. A ja zaraz do was wracam. Witam, jestem z powrotem. Trochę ruszyłem tutaj ekranem. Dobra, co my teraz mamy? Euro. I zobaczmy, co nam się tutaj trafi. Oj, saszetki mi lecą z prawej strony, zaraz spadną. To mnie strasznie denerwuje. Po co te karteczki? Po co to? Ktoś używa tego kodu QR? Bo ja nie. Mamy Stevena Bergwijna na bazówce. Lucasa Hernandeza. Tu mamy Centuriona. Granita Xhakę. Kapitana Çalhanoğlu. Memphisa Depaya z Holandii na karcie Crystal. Więc to jest chyba troszeczkę, można powiedzieć, że lepsza niż ta. Chociaż może tak postawię, a nie będzie tam tego widać. Ale trudno. Mamy Bary... Ojej, jak on miał? Bajram? Bajrami. Tu mamy Jeremiego Doku i Tenna. Dobra, słaba saszetka. Wydaje mi się, że tamta była lepsza. Fajniejsze karty były. I co mamy teraz? La Liga. Zobaczmy. Czy będzie jakiś... O kurczę, źle porwałem. Fajnie byłoby momentum trafić. Ale widzę, że ciężko, ciężko w tym. Mamy Ayoze z Villarrealu. Diamante Jesus Rodriguez. I mamy Vamos! Minguez, Fran Beltran i Iago Aspas. Ojej. O matko. Naraz chciałem to przeczytać, ale lepiej byłoby, jakbym to oddzielnie wszystko przeczytał. Mourinho. Mamy Cabanesa i Nytekę z Rayo Vallecano. Dobra, odkładamy bazówki. No, tamta saszetka była lepsza chyba. W sumie to mamy diamantę, więc nie jest aż tak źle. Ale podoba mi się bardziej tamta chyba. I zobaczmy, czy uda nam się trafić drugiego UNBEATABLE. Dmuchniemy. A może jakieś dwa sklejone, to byłoby coś, kurde. Albo w ogóle jakaś karta dodatkowa. Strasznie sztywne są te saszetki, bo sztywne karty. I sporo ich jest, 8 aż. I mamy Winnera Kovacicia.
Mamy Kimmicha Hero, Impact Hero, to już wlatuje tutaj, bo mi się impakty bardzo podobają. Mamy za nas Brozovicia i Otavio. Rodrigo, Masterclass. Rodrigo de Pola z Argentyny. Phila Fodena z Anglii. Davide Frattesiego z Włoch. I Leroya Sané z Niemiec. No i co? No tak naprawdę ten Impact najfajniejszy. Tutaj tak słabiutko. Pierwsza paczka wygrała, moim zdaniem. Możecie napisać, czy waszym też. I co? Mamy teraz ostatnią saszetkę z FIFA 365. Czekajcie, czy tam jest specjalna karta? Tak, tam jest specjalna karta, więc spróbujemy może tak. Samu Omorodion z Atletico Madryt. Tutaj mamy Pedriego. Super. Z Barcy. I tutaj Noah Lang z PSV. I Dominator Robert Lewandowski, czyli wlatuje tutaj. To jest na pewno lepsza karta. I tu mamy Percy'ego Tała, a tu fans favorite Christian Pulisic. No i co? Niestety skończyły nam się saszetki. I co możemy stwierdzić? Możemy stwierdzić, że tak naprawdę najlepszy traf był w Mega Cracku, ponieważ trafiliśmy flashbacka. Czekajcie, może zobaczę, co ile się trafia taki flashback. Czy jest w ogóle to napisane? Jest 9 takich flashbacków. No plus jakieś takie dodatkowe, bo są te dodatkowe takie rzeczy. Więc jest trochę więcej. I ciekawe, czy to jest dodatkowych, czy nie. Zaraz mi się Rafinha wywali, czy nie. O, czyli to jest ten jeden z 9. Bo są jeszcze dodatkowe karty, które właśnie nie wchodzą w FT9, tylko są właśnie dodane później. Więc fajnie, cieszę się, że udało się kolejną trafić i której chyba nie mam, nie kojarzę. Więc ekstra. I mam nadzieję, że więcej mi się trafi. Potem jest no ten UNBEATABLE właśnie z Top Classa 2025, też fajna sprawa. Potem już ciężko stwierdzić, no to euro tak, nie no, to potem to już tak ciężko. Chyba euro, potem tutaj, bo dwa Vamosy trafiliśmy i dopiero na koniec FIFA 365, bo tam trzeba Golden Ballera albo Momentum trafić, żeby było coś fajnego. No ale co, nie będę przedłużał. Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu. Zostawcie łapki w górę, suba i do zobaczenia jutro o 6 rano. Cześć!